No, witam Was w kolejnym materiale i będzie to kolejny materiał o tej najpotężniejszej technice terapeutycznej. Już wiemy z dwóch poprzednich, że ta najpotężniejsza technika zawiera się w tym zdaniu po prostu patrz. I dzisiaj w zasadzie chciałbym tak kilka słów powiedzieć o takim koncepcie. Ja, ja w tym pierwszym materiale z tej serii um, trochę do tego nawiązywałem. O takim koncepcie, um, żeby wzbudzać w sobie postawę tego tak zwanego wewnętrznego obserwatora. I zobaczcie, że tak jak śledzicie tą serię, to, to pewnie możecie zauważyć, że e, mamy ileś, ileś narzędzi, ileś koncepcji, które nas przybliżają do, do tego takiego terapeutycznego, nazwijmy to sobie, patrzenia. Ale to tak naprawdę, ja przynajmniej tak to widzę, że, że to są różne koncepty, które różnym językiem, od, od różnych, można powiedzieć, stron opisują nam to samo. I tak, tak to, tak to w istocie jest. I, i jak sobie popatrzymy na, na koncept wewnętrznego obserwatora, no to generalnie chodzi właśnie o to, żeby wzbudzać w sobie taką postawę uważności, o której mówiłem w materiale poprzednim. No bo jak jesteście uważni, jeżeli macie takie momenty, gdzie zatrzymujecie się, no, no to możecie doświadczyć, że gdzieś tam w nas, a, a, a może wcale nie w nas, bo to w sumie trudno stwierdzić tak, tak na, na chłopski rozum gdzie, no jest ta część, która, no właśnie, która patrzy i która obserwuje w pewien sposób tego człowieka, tą postać, tak, którą jesteście. I kontaktowanie się z tą częścią jest niebywale utylitarne, tak, tak terapeutycznie, bo kontaktowanie się z tą częścią pozwala nam zachować w wielu, wielu sytuacjach, bo to pewnie nie będzie tak, że, że Zawsze to będzie takie, takie korzystne, ale w bardzo dużej <laughs> ilości sytuacji, tak, pozwala nam zachować taką najbardziej praktyczną postawę, która będzie się cechowała tym, że no właśnie nie będę w tych emocjonalnych sytuacjach stosował mechanizmów obronnych polegających chociażby na tłumieniu czy wyparciu, ale też nie będę się totalnie nieświadomie zlewał i identyfikował z moim wewnętrznym dzieckiem, no i wpadał w emocjonalny afekt, tak? Bo te wszystkie momenty, gdzie, gdzie właśnie tak można powiedzieć nieświadomie niemalże zabierają nas emocje, no to one najczęściej są właśnie związane z tym, że, że tam w środku to wewnętrzne dziecko tupie, krzyczy i, i, i no mamy taki chwilowy aspekt <laughs> utraty świadomości, tak? I tam czymś rzucamy i tak dalej, nie? W związku z tym postawa obserwatora daje nam taką możliwość, że ja obserwuję tą emocję, tak? Ja, ja, ja ją widzę, ja ją czuję, że ona tam w środku jest, tak? Mogę sobie obserwować, tak? Złość, mogę sobie obserwować smutek, frustrację, zazdrość, ale też mogę obserwować radość, tak? Szczęście i, i takie bardziej, bardziej przyjemne stany. Mogę sobie obserwować, co się wtedy z ciałem dzieje i mogę też w ten sposób jakby podążać, ale zobaczcie, z tej pozycji obserwatora będę podążał bardziej świadomie, tak? Czyli jeżeli będę obserwował, że tam w środku jest złość, no to będę obserwował też, że i to, to serce tam szybciej pewnie bije, tak? I, i, i w zależności od tego, jak silna jest ta złość, to może tam mi się trochę kończyny trzęsą, tak? No, no to z tej pozycji, zobaczcie, ja mogę w pewien sposób pomóc swojemu wewnętrznemu dziecku w uwolnieniu tego. I mogę, mogę temu wewnętrznemu dziecku podać jakieś fajne narzędzie, tak? Do, do, do tego, żeby, żeby sobie te emocje jakoś powypuszczać. I tu znowu, bo to jest tak, że ja tą analogię często stosuję, no bo, bo tak to w istocie jest, że, że to jest bardzo takie zbieżne z tym, jak, jak, jak moglibyśmy towarzyszyć tym naszym <laughs> zewnętrznym, biologicznym dzieciom.
w momencie, kiedy właśnie przeżywają taką emocję, a jeszcze nie mają takich kompetencji do tego, żeby sobie to jakoś tak fajnie i zdrowo obsłużyć, tak? Bo były takie fajne propozycje na zasadzie, że jeżeli rodzic dostrzegł, że dziecko tam jest jakieś e, wkurzone, no to można było zaproponować, no to chodź, to sobie wytupiemy jakby tą złość w podłogę, nie? I sobie wytupiemy i sobie na przykład pokrzyczymy, nie? I tak można też pracować ze sobą, tylko zobaczcie, że to będzie praca świadoma i niewiele będzie miała wspólnego w popadaniu w afekt, tak? Tak więc no, ta, taka, taka jest utylitarność tej postawy obserwatora. I teraz zobaczcie, że jeżeli często to praktykujemy, no to zwiększa nam się poziom uważności. Jak zwiększa nam się poziom uważności, to stajemy się jeszcze bardziej świadomymi użytkownikami tych awatarów, których, którymi jesteśmy, czyli żyje nam się po prostu lepiej. I ja bardzo często lubiłem też mówić o, o takiej randze uważności w procesie terapeutycznym, tak? W procesie towarzyszenia klientom, którzy trafiają do gabinetu, że, że jeżeli mamy jakiś taki fajny level tej uważności, no to będziemy widzieli dużo, tak? Czyli będziemy widzieli, oczywiście przychodzi do nas jakiś człowiek, to będziemy widzieli tego człowieka, będziemy widzieli i słyszeli to, co on mówi, ale będziemy też widzieli, czy słyszeli, choć może też i czuli to, czego on nie mówi, tak? Albo przynajmniej nie mówi w sposób werbalny, bo mamy jeszcze język niewerbalny, tak? Będą to różne ekspresje, mniej lub bardziej wyraziste ekspresje ciała, ale jeżeli mamy tą uważność na, na takim fajnym poziomie, to będziemy jeszcze e, mogli dużo informacji pozyskać z tak zwanego pola, tak? Bo w momencie, gdy spotykają się dwie osoby, no to dochodzi do takiego czasowego sprzężenia się tych dwóch osób, no i następuje e, informacja, znaczy wymiana informacyjna właśnie taka, która odbywa się w polu. Jakby to dziwnie nie brzmiało, no to tak jest i, i, i tutaj odsyłam już do, do, do ciekawych badań i, i, i różnych książek, które, które takie zjawiska już od dawna opisują. Między innymi polecam takiego autora, jakim jest Rupert Sheldrake, i on mnóstwo, mnóstwo tego typu publikacji, książek poczynił. Tak więc kogo to interesuje, to, to może sobie popatrzeć, jak nauka mówi o takim zjawisku, które można by się, można byłoby się wydawać, czy, czy mogłoby się wydawać, że, że się to jakoś nauce wymyka, a, a wcale, wcale tak nie jest. Tak? Czyli możemy też pewne rzeczy niejako poczuć sobą, te, które są w drugim człowieku, ale jeżeli ta uważność jest, <laughs> no właśnie cały czas będę to podkreślał, na fajnym poziomie, no to my oczywiście będziemy też w stałej łączności ze sobą i będziemy też czuli, bo przecież jeżeli jestem w interakcji z drugim człowiekiem, no to to nasze pole emocjonalne też reaguje, tak? Też różne informacje nam wysyła, tak? Także dzięki tak, nie wiem, wypracowanej uważności, no to możemy chociażby też, też bardziej świadomie obserwować te takie procesy, które w klasycznych terapiach były opisane, jeszcze, jeszcze tam za czasów Freuda, czyli możemy zobaczyć na przykład te momenty, kiedy u naszego rozmówcy pojawia się słynne przeniesienie i co dużo ważniejsze, możemy zauważyć, jak w nas pojawia się przeciwprzeniesienie albo tendencja do przeciwprzeniesienia, tak? No, no i wtedy to będzie bardzo ważne, że, że, że tego doświadczamy, to widzimy, bo będziemy mogli bardziej świadomie tym procesem terapii tutaj w pewien sposób zarządzać. Ja lubię mówić, będziemy bardziej świadomie mogli ten proces współtworzyć, tak? Bo to mi bardziej e, odpowiada. E, I chyba taka esencja tego, co chciałem na dzisiaj powiedzieć, e, została uchwycona. Tak więc tutaj postawię e, słynną już kropkę i dziękuję Wam za dziś i pięknego dnia Wam życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!